O kurde. Siemanko mordeczki, w dzisiejszym odcinku na kanale Gekon trzynaście zostanie udekorowane te piękne, własnej roboty terrarium dla węża zbożowego. Akurat się złożyło tak, że muszę każdego zwierzaka ogarnąć, posprzątać, no tak, higiena taka i yy, karmienie. Więc szybki będzie porządek, wszystko ten, ale najpierw będzie udekorowanie węża. Życzę wam bardzo miłego oglądania. Jeszcze chciałbym podziękować, bo wcześniejszy odcinek, film, bardzo moim zdaniem się ładnie wybił. osiemdziesiąt wyświetleń na ten moment. Klasunia, no klasunia. Najpopularniejszy mój film. Najlepiej się w nim czułem. Super, wam dziękuję, bardzo jest bardzo mi miło, że takich odbiorców miałem. Yy, chociaż tych osiemdziesiąt to jest moim zdaniem dużo. Mam nadzieję, że ten wam tak samo się spodoba. Dobra, tak żeby nie przedłużać, szybko omówić terrarium. Terrarium zostało zrobione z plachty. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem. Jeżeli źle, poprawić mi w komentarzu. Choinką czekało to cudo. To na pewno musi wylądować. Zabezpieczenie, aby nie wyszedł, bo one lubią uciekać, lubią się wciskać w nie-, niepotrzebne miejsca. Kawałek listwy zostało. Tu jest tutka szparka. To zakładam. Nie wyjdzie. Takie, taki patyk. Oraz pod choinką się po-, pojawiła taka fajna wanienka, poidełko dla węża. Ogromna. Fajny patyk. Ym, kryjówka dość wielka. Kilka kryjówek. O. Tak na podłoże położyć fajnie, no bardzo podoba mi się. Jeszcze jedna kryjówka. I się akurat suszyła ponownie, bo tutaj był ten problem. Taka, taka bardziej ym, okrągła. Tym już wąż przesiedział sobie z tamtym swoim tym. I taka dekoracyjna, jeszcze na sam środek, jeżeli w ogóle wejdzie. Wielka kłoda, ładna kurczę, z drzewa owocowego. Bardzo ładna, podoba mi się. Jest wyszlifowana, wygrzana, zero bakterii. Wszystko jest pięknie zrobione tak, jak powinno być. Wylinki jego. O, wylinka. To wszystko wyczyszczę i później będziemy brać się za udekorowanie tego cuda. Przepraszam za niepotrzebne dźwięki mikrofonu. To było wszystko wina łańcucha. Tutaj zapomniałem, że go, żeby go zdjąć. Sprzątane. Podłoże yy, kładę tylko zwykłym ręcznikiem papierowym. Tuż tutaj brzegu, o. Aha, mam, mam kilka sposobów. O, nie, tak będzie fajnie, tak będzie fajnie. Kryjówka lepiej przy W takiej ciemni, bardziej cieplejszej strefie. Czacha. Kurczę, to, to miejsca za dużo tak nie ma. Czy w ogóle wejdzie. Do tamtego raczej już się nie, nie podejmę. Jedynym minusem tego y, terrarium to się po prostu plachta mocno ryszę. O, tak można zrobić. Było bardziej e, ciemno w tym miejscu. Ten moment się położę na sam szczyt. Niech będzie na razie tak. Później sobie wymyślę jakieś, jakąś, nie wiem, naklejkę, żeby to przykleić do, do, do ściany bocznej na przykład. By to lepiej wyglądało i praktycznie by było. Praktyczna. Ten patyk by przymocuję go do sufitu. Jakoś tak. I tak, ej, no fajnie, ej, dobry pomysł w sumie, faktycznie. Przymocować w jakiś ten sposób. A może i jakoś tak. Czacha mnie trochę załamała, że nie wchodzi tak, jak bym chciał. Szkoda. Teraz najważniejsza kwestia. Przekładanie węża do terrarium. To jeszcze do roboty, bo sobie będę na to czekać. I tu. Dobra, kokosanek. Kokosanek. Biorę węża. O, kurde, no. O kurde ty. Okej. Szybcior jest, szybcior, szybcior. Młody, nie bój się, będzie miał tylko, tylko lepiej. O kurde. O. O, już na patyk przywiercony. Właśnie, bardzo mówiąc, wow. To widać, że mu się podobało. Już sięga. Właśnie co dodałem, tylko tyle, że przywierciłem y, patyk. O, ju, no mówiłem, kryjówa, kryjówa zajebista. O, zaskoczył. Już widać zadowolony, za, zadowolony, no kurde, zasuń. I dziupli, to już jest to, to po prostu pewne. Nawet tu kawałek kity wystaje, no. Nawet miał rajny, pewnie tego pojemnika. O ja cię, co tu więcej mówić. Dobra, i teraz po prostu fajna kwestia. Bez żadnych kurde cudowania pudełkiem. Tylko pym, pym. Nic. Nic. Nie wyjdzie. O.
Ma idealną taką dziurę tutaj jeszcze, że może wejść kilkoma wejściami. O, i już wyszedł. Jak wygląda u mnie karmówka? Proste, tu mam hodowlę. Mam otworzone kraczony do karmienia. Yy, modliszce podaję w takim, jak on ma w witaminach mieszane. Wyłapuję, no to oczywiście sobie poprzątam, daję żarcie, wodę, nowe, nowe kryjówki. Na razie nie poprzątane, ta jest brudno. Ym, woreczek wszystko. I wszystko na ten temat. Karmienie modliszki. Pytam kraczana. O, chwyciła. Tutaj sprawa trochę wygląda inaczej. Po prostu mam pojemnik sobie przyniosę tutaj. Yy, zmieniam papier, wyrzucam stare liście, to myję, myję nowe, to przyniesie, przyniosłem. Wkładam do poidełek, aby dłużej wytrzymały. O, tutaj są dwa średniaki, to są, to są średniaki. Yy, no jeden do średniaków, drugi do terrarium, do olbrzymów i pełno maluchów. Tak się to prezentuje. Tak się prezentuje do terrarium, a tutaj do nich jest tylko dwa, to nie potrzebują dużo. Nawet dla nich to trochę jest za dużo. No, dosłownie mają się. No tutaj to jest tyle maluchów, że się wcale nie mieści. Trzy olbrzymy i pełno maluchów. Wężuś widać, że ładnie zjadł. Widać tutaj takie małe zgrubienie z myszy. Pije sobie akurat.
Ale się nawadnia. Ty, ale spragniony tej. Teraz pora na gekona. Wolę wszystkie te nie przeszkadzające rzeczy wolę jednak odłożyć na bok i wtedy go robić na powierzchni prost pustej. Gdy wszystko on widzi, nie muszę nic tam cudować. Dlatego też dużo rzeczy muszę wyjąć, później włożyć. Uwierz mi, tak jest dużo wygodniej i lepiej. Ale ruchliwy dzisiaj jakoś. A widać, że trochę przytył ładnie. O, patrzę, poradził. Poradził sobie, no jak. O, jednak nie. Spokojnie, on już szuka kolejnej ofiary. U, ładnie wleciał. No i no przed taką jaszczurą nigdy nie uciekniesz. O, chwycił, chwycił. Pięknie. No. Jeżeli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, to koniecznie dajcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Subika, subik się mi należy, mam nadzieję, że wam się podobało. I zapraszam was, wbijajcie na Instagrama, TikToka. Moim zdaniem warto. Oraz chciałem serdecznie podziękować za bardzo miłe, przyjemne komentarze pod wcześniejszym odcinkiem. Niezmiernie mi miło. Dziękuję bardzo. I do zobaczenia w kolejnym materiale.